Co jakiś czas dostaję pytanie o wideorejestrator do monitoringu postojowego. Wiadomo, szkody parkingowe to problem nie tylko w Polsce. Dzień dobry. Dziś przyjrzymy się wideorejestratorowi, który być może nadaje się do tego najlepiej. Problem z typowymi rejestratorami jest taki, że posiadają jedną kamerę i mogą nagrać zdarzenie parkingowe, jeżeli sprawca jest z przodu. No okej, są jeszcze rejestratory, które posiadają kamerę z tyłu i nagrają też zdarzenie, jeżeli sprawca y, szkody jest z tyłu. Ale co, jeżeli sprawca szkody jest z boku? Być może rozwiązaniem jest wideorejestrator Vantrue N cztery, który ma trzecią kamerę skierowaną do wewnątrz pojazdu, obejmującą boczne szyby. Przy takim rozwiązaniu okazuje się, że można nagrać sprawcę szkody, jeżeli ten zbliża się lub oddala od pojazdu z boku. Wszystko to za sprawą szerokiego kąta tej kamery, która jest skierowana do wewnątrz pojazdu. Producent deklaruje aż sto sześćdziesiąt pięć stopni, realnie mniej więcej sto trzydzieści sto czterdzieści, ale to i tak bardzo dużo. Wszystko to sprawia, że możemy monitorować wizyjnie boki pojazdu, ale oczywiście jakość tych nagrań będzie mocno zależała od oświetlenia zewnętrznego, od tego, czy na przykład pada deszcz i szyby są mocno zachlapane, albo czy sprawca zdarzenia parkingowego ma czapkę z daszkiem naciągniętą po sam nos i ciężko go rozpoznać. Jednak trzeba przyznać, że Vantrue ma większą szansę nagrać sprawcę parkingowej szkody niż typowa jednokanałowa czy nawet dwukanałowa kamera. Oczywiście nie należy spodziewać się, że jest to jakieś doskonałe rozwiązanie. Jest kilka mankamentów. Wykrywanie ruchu jest tylko z przednich kamer, tej przedniej i tej skierowanej do wewnątrz. Z tylnej kamery niestety wykrywania ruchu brak. Co więcej, po, poruszając się po menu natrafiłem na ostrzeżenie, aby nie włączać wykrywania ruchu w upalne dni, co może wskazywać, podkreślam, może wskazywać na problemy z przegrzewaniem się kamerki. Sama kamera jest spora, a i tak, tak jak w innych kamerach, pozostaje problem szybko zapełniającej się karty pamięci i dość dużego poboru prądu, co może doprowadzić do szybkiego rozładowania akumulatora. Niemniej uważam, że Vantrue to jest w tej chwili jeden z lepszych sposobów na szkody parkingowe, na rejestrację szkód parkingowych.
Na plus można zaliczyć polskie dość rozbudowane menu, to, że kamera ta do wewnątrz ma doświetlanie pod czerwienią, no i naprawdę dobra jakość nagrań. Zresztą zobaczcie sami. Może na koniec wspomnę, że kamera sprawdzi się wszędzie tam, gdzie potrzebny jest monitoring wizyjny wnętrza pojazdów, czyli na przykład taksówki i busy. No i to, że cały ten materiał nagrałem właśnie tą kamerą. Po tę i inne kamery zapraszam na sklep hadron kropka p l, a tymczasem to wszystko. A, kanał zasubskrybujcie, trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć! Dobra. Okej. To można dać tak.
No.
Jeszcze?
Chyba za bardzo nawet.
Tak?
Tak.